Hej, witajcie. Znowu dzisiaj. To już chyba jest dzisiaj moje piąte takie nagrywanie. Słuchajcie. Dostałam... E, robię drugą część mego prezentów. O, bo dostałam no ich trochę. Dziewięć ich dostałam. No ale co? No ok. Więc tak. Pozdrawiam cały czas. Bardzo, bardzo dzięki V P siedem sześć i pozdrawiam ją dziewięć razy. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. I do pokoiku, ale sweeciarsk. Więc to mi napisałeś, że dużo mi dajesz do pokoju. To jakoś tak. Robię sobie druga część prezentów. Prezentów. To. O. Pozdrawiam jeszcze raz V P siedem sześć. Pozdrawiam już na cały czas. Ojeju. Dzięki za buty, które będą mi nawet przestały pasować. Pozdrawiam jeszcze raz V P. Wow, ale ładne. Dzięki. V P, pozdrawiam cię, ale słociarskie, jak ja to chciałam. V P, pozdrawiam. Nie zapraszajcie mnie do znaj. Ojej, jak mnie to wkurza. Dzięki V P. Wow, jej. Dzięki V P.
Dzięki za kolejne kolczyki. Ej, gdzie są te kolczyki? A, to są tutaj podłączone. Super, jeju, dzięki, Vipi. Dzięki za kokardę. A to kokardki. Aha. Więc dzięki. I pozdrawiam Vipi cały czas. Słuchajcie, ją jeszcze mogę przyjąć, a ją już nie. Ją minus jeszcze naście. Kurde, się nie mówi. Czekajcie, zaktualizujemy jeszcze status. Słuchajcie, też mam tutaj ten, jak dużo, naprawdę tu, ojeju, tak dużo mam naprawdę tych reklamy. To jest to, bo robię sobie cały czas konta. Nie wiem, czy to już wspomniałam. Ale robię sobie cały czas konta na M S P. Za co jestem bardzo ucieszona, bo robię cały czas. O której jesteś na M S P? Ja ile chcę. Dobra, dziwne. Też. Też nie chcę, dobra. Nie wiem, co napisać, więc od razu robimy tutaj. Bo mnie to w sumie zaczyna tak wkurzać. Słuchajcie, a byliśmy tu. Pójdziemy sobie może tu. O. No dobrze, teraz to jest momentem. Zobaczymy, ile mam w skrzynce. Ej, to to się dzieje. Komu? Hej, jej, jej. Nie wiem dlaczego, ale co chwilę brakuje Starcoins. Czy mi się ktoś wkrada? Muszę to zobaczyć, czy ktoś mi wydaje deal tych adorowane. No ale ja cały czas siedzę. No, no to była kilka pipi. Albo cztery, a dobra, dobra, dobra. Ok. No i tyle.
Dobra, wiecie co? Będziemy już kończyli, więc jeszcze tylko zobaczymy. Tylko ile hejtów. No. Więc pa pa!